Witam serdecznie wszystkich za drugiej strony monitorów. Tutaj Bronkobill. Tutaj w tym przypadku tutaj nagrywam z domowego zacisza. Mam nadzieję, że jakość dźwięku będzie lepsza. Dzisiaj porozmawiamy sobie o systemach ostrzących. Konkretnie o jednym systemie ostrzącym. O Lanskim Turnboxie, który jest obecnie najtańszą opcją na rynku. Oprócz Chińczyków oczywiście. Nic nie mam do Chińczyków, no ale pokazuję to, co używałem przez wiele lat i to, co się sprawdzało, tak? Przedmiotem tutaj będzie do zaostrzenia będzie Opinel. To jest dziewiąteczka karbon, tak? Zaraz bezlitośnie go stępimy. Zobaczymy, czy jest odpowiednio tępy. No jest tępy jeszcze. Na diamentówce go przeszorujemy. Czyli nie ma nic w tej krawędzi tnącej. Od Lanskiego, jak zamówicie z internetu, znajdziecie cenę. Nie będę reklamował sklepów, nie będę reklamował. Dostajecie po prostu takie drewniane pudełeczko, tak? W którym są dwa rodzaje prętów. W moim przypadku ja zamówiłem pręty, pręty yy, diamentowe, yy, które są agresywne dość, i pien, pręty białe z, cer z ceramiki. To jest jakaś, no ceramika jakaś, tak? Dobrze. W Lanskim Turnboxie macie dwa otwory, które właśnie tworzą Wam tą słynną fałkę, tak jak w Spyderco Trianglu. Znacznie droższym, bo chyba bodajże sto dolarów. Ja to kupiłem, jak dolar był po dwa osiemdziesiąt, także to była jeszcze okazja. Dobra, co z tym robimy? Jeszcze raz test noża. No ten. Ustawiamy sobie pręty na nasze słynne dwadzieścia stopni. dwadzieścia stopni. Kładziemy rąsie tutaj. Turnbox Lansky jest na tyle tańszy, bo nie ma tej osłony tutaj. Spyderco, jak chcecie sobie ostrzyć nóż, to możecie robić to zamyśleni. Jak Wam nóż zleci tu, to macie ochronę dłoni. W Lanskim tego nie macie, no ale to wiadomo, za to cena jest niższa. Ale skupiamy się na Lanskim. Złe pręciki włożyłem. Zaczynamy od diamentów, które są agresywniejsze.
Sprawa jest prosta. Chodzi tutaj o zachowanie odpowiedniego kąta ostrzenia, żeby zachować fałkę na krawędzi tnącej, tak? Tą V, żeby ona była idealna. Im lepsze jest V, bez żadnych zaokrągleń, tym bardziej będzie to yy, wszystko ostre, tak? dwadzieścia stopni to można ostrzyć wszystkie foldery. Pukko trochę inaczej się ostrzy. O, to pokażę na następnym filmie, bo to jest, tutaj jest Scandi, tak? Czyli lecicie całą, całą powierzchnię tutaj. Ale foldery, jakieś takie noże yy, składane, kuchenniaki, ostrzycie na dwadzieścia stopni. Na dwadzieścia pięć stopni ostrzycie coś, co już chcecie łupać, siekierę. Na lanskim raczej siekiery nie będziecie ostrzyć, bo to jest zbyt drobna ostrzałka. Dobra, lecimy. Po cztery razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak jakbyście chlebuś nożem kroili. Raz, dwa, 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 raz, dwa. No może po pięć polecę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz. No, już coś na ostrzu się obłyszczy się. Koniuszkiem palca przeciągać nie polecam. Najlepiej sobie sprawdzić ostrość noża, skrobiąć paznokieć. Jak tam schodzi już coś z paznokcia, to znaczy, że nóż robi się ostry. Dobra. Diamenty na bok. Doprowadzamy do ostatecznej ostrości na ceramice. Na ceramice. Zabezpieczenie na pinelku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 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 Może jeszcze po dwa razy. O, widzę, że się ładnie błyszczy. Wy tego nie widzicie, ale ja już widzę, że jest taka linia piękna, ostrza. Dobra. Dwa. Raz, dwa. Tak jakbyście kroili sobie chlebuś. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. I jeszcze po razie, dla pewności, albo dwa. Nie zamyślić się, bo Uważać właśnie na tą rękę trzymającą kosteczkę. Dobra. No, nóż jest już naostrzony. Słynny test kartki u nożowników, tak. Lecimy, tak. Czyli, czyli no, perfekcji nie ma, ale przez kartkę idzie, tak. Jeszcze można by było go do, doszlifować. Ale był totalnie tępy, tak? Stępiony na diamencie, nie? Te pręty trzeba czasem czyścić cifem. Ja już je mam zapchane, dlatego one słabiej ostrzą. Po prostu nanosicie cif na pręcik i dwa, w dwóch dłoniach rolujecie pręty z cifem i ten, ta stal z tych prętów schodzi. Ja wcześniej używałem. Dobra, powinno być lepiej. Karteczka. Pięknie. Jest ostry. O, tutaj końcówka jeszcze łuczek niedopracowany, ale to wszystko wymaga czasu, cierpliwości. Był totalnie tępy, tak? Opinel dziewiąteczka, tak? Taki nożyk za trzydzieści pięć złotych, dziadkowy, drewniany, składany, ale już jakieś zabezpieczenie jest. Wiroblok to się nazywa, także Wam się w dłoni nie złoży. Najbardziej niestraszący oka nóż, tak? Klasyka. To było o systemie ostrzenia Lansky Turnbox. To był dla Was Bronkobil.